Przedstawiamy Scratch Solution od T V Okazje.
Introducing Scratch Solution, the new way to fix scars, scratches, and other paint imperfections instantly.
Łatwy sposób na usuwanie rys i otarć lakieru. Nanieś preparat na aplikator, włącz go i przejedź po rysie.
Simply apply Scratch Solution on the applicator, turn it on, and go over the scratch.
W kilka sekund zarysowania znikną na Twoich oczach.
In just seconds, the scratches disappear right before your eyes.
Sekretem jest aplikator i unikalna formuła z mikrocząsteczkami.
The secret is the Scratch Solution applicator and unique formula with microparticles.
Kiedy nakładasz Scratch Solution na rysę, szybkie obroty aplikatora wytwarzają tarcie i ciepło.
When you apply Scratch Solution to the scratch, the super fast rotations of the applicator cause friction and generate heat.
Lakier po stronie rysy się rozkurcza, a zarysowania, zadrapania i niedoskonałości lakieru zamieniają się w gładką i równą powierzchnię.
Scratch Solution loosens the paint on the side of the scratch, evening it to a smooth surface, removing the scratches, scrapes, and scuff marks completely and permanently.
Nigdy nie zarysowałbyś auta specjalnie, ale Scratch Solution dokładnie usuwa każdą niedoskonałość lakieru.
You would never intentionally scratch your car. But look how Scratch Solution completely eliminates any paint imperfection forever.
Zamów teraz, a otrzymasz wysokiej jakości aplikator z polerującą nakładką z mikrofibry wraz z preparatem Scratch Solution.
Order now and you'll receive the high-quality electrically driven applicator tool with microfiber polishing pad and the Scratch Solution formula.
Wystarczy na usunięcie setek rys z Twoich pojazdów.
Enough to remove hundreds of scratches from all your vehicles.
Ale to nie wszystko.
And that's not all. You'll also receive the applicator hook for easy storage and the wheel cleaning attachment, both absolutely free.
Otrzymasz hak na aplikator, który ułatwia przechowywanie oraz nakładkę do czyszczenia felg. Nałóż ją na aplikator i patrz, jak z łatwością oczyszcza felgi z różnego rodzaju zanieczyszczeń.
Just place it on the applicator tool and watch how it instantly cuts through caked on mud and difficult to remove road grime.
Zaczekaj, zadzwoń teraz, a dostaniesz od nas drugą butelkę preparatu za darmo.
But wait! Call now and we'll include a second bottle of Scratch Solution also free.
Otrzymasz nie jedną, a dwie butelki Scratch Solution w atrakcyjnej cenie.
You'll receive not one, but two bottles of Scratch Solution for the same low price.
Nie odchodź od telewizora, bo to nie wszystko.
But hold everything. We're still not done.
W prezencie otrzymasz także kompaktowy odkurzacz samochodowy TurboVac.
As an added T V bonus, we will also send you this compact turbo car vac.
Podłącz go, w parę chwil wysprzątaj wnętrze samochodu.
Just plug it into your car for quick cleanups whenever you want. With the included nozzle attachment, you can reach into small corners and hard-to-reach places.
Nakładka pomoże Ci odkurzyć trudno dostępne miejsca. Taki odkurzacz to wydatek ponad stu złotych, ale od nas masz go za darmo.
The TurboVac is a forty dollar value alone.
Cały ten zestaw będzie Twój w cenie widocznej na ekranie.
Yours absolutely free. That's a whopping one hundred twenty dollar value still for the incredible price on your screen.
Otrzymasz preparat Scratch Solution, aplikator i nakładkę polerującą, aby łatwo i skutecznie usunąć każde zarysowanie ze swojego samochodu.
You'll receive the Scratch Solution applicator, polishing pad, and formula to remove any scratches, scuffs, and other paint imperfections from your car.
Za darmo otrzymasz od nas hak na aplikator, szczotkę do czyszczenia felg, drugą butelkę preparatu i odkurzacz TurboVac.
And during this introductory offer, we'll send you the storage hook, wheel cleaning brush, second bottle of Scratch Solution, and TurboVac absolutely free.
Od ponad dziesięciu lat jestem ekspertem od motoryzacji i nigdy nie widziałem czegoś takiego jak Scratch Solution. Gwarantuję, że bez problemu pozwoli ci zaoszczędzić setki złotych i sprawić, że samochód będzie wyglądał jak nowy.
Call or click to order right now.